Ser grozy. Cheese. Horror cheese. Znajdź 10 serów, aby uciec. Mój 1 z 10. O, no to fajnie. A, trzeba robuxy. Zwierzątko. Okej. Jakaś świąteczna widać ta wersja, to dobrze. 13, o, kliknij. Okej, czyli tu mamy... A, tu trzeba klikać, dobra. To idziemy teraz tam sobie wziąć, co trzeba, tą świąteczną. Co, jak to się mówi, świąteczny serek, żeby mieć więcej. Trzeba po... Co się dzieje, nie wiem. Dobra, taka wersja dziwna. O, kolejny. A, to jednak świąteczny, więc trochę szkoda. O, tu jest. Mamy to. Nieźle, nieźle, nieźle. O, tutaj coś jest, jakieś przejście. A, to już w sumie takie trochę podobne, ale jednak trochę inne. O, tutaj coś jest, ale to później. A, dobra, okej. Wszystko wiadomo, wszystko wiadomo. Mamy 4 jakieś te. Dobra, czekajcie. Nie wiem. Aha, czyli trzeba kupić. O! Dobra, no, w sumie jestem ciekaw, co to zmienia w ogóle, bo nie wiem. O! Jest tutaj, dobra. Uj. Okej. Dobra. Idziemy w drugą stronę. Nie damy rady. W sumie damy radę, tylko trzeba... A bo ja sam gram. <laughs> A nie, jednak są. Nie, nawet ich nie widać, więc trochę szkoda. Kolejny, szósty. A, to ja mam to. Dobra. O. I mam niedźwiedzia. Elegancio. O, zielony klucz. Się przyda.
Pewno się przyda. Na pewno się przyda. Christmas. Tu, tu, ru, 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 tu, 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 tu. Tu, ru, ru, tu, ru, ru, tu, tu, ru, tu. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, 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 tu. Cóż, mamy dopiero, w sumie mamy dopiero wrzesień, ale za niedługo. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, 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 tu. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu, tu. 4 na 10. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, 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 tu. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu, tu. Już myślałem, że tutaj jest, że jest ten, mam zielony, a, o nie, o dobrze, nawet trafiłem. Elegancio, taki trochę, o, gorszy w sumie. Okej. Tutaj mamy kolejny ser świąteczny. Idziemy powoli, więc trochę dziwnie. To najważniejsze. Idziemy powoli. Czyli w sumie już z tego na... Kościół. Dobra, na razie nie będziemy zbierać. Idziemy z jakimś Golden... Gold... Nie, Gorley, no właśnie, i jakieś dowolne cyfry. Dobra, czyli prawa autorskie wlecą. <laughs> Jak zwykle. Ale nic nie poradzę. Jakaś taka łatwiejsza wersja, jak widzę, bo no, o. Okej, czyli gdzie my jesteśmy? To, o! Kolejny ser. Czy możemy tam skoczyć? Nie, potrzebujemy czerwonego, jak to się mówi? Strefa bezpieczna. Jakiś czerwony klucz, znaczy czerwona klamka. O, te choinki są takie średnie, jak widać, ale... O, tutaj jest deska. Możemy teraz... Dobra, mamy 16, 14 to to. I zwierzak to. O, no i git, i mamy nowe. Mamy deskę. Dobrą deskę. Teraz jak teraz trzeba wrócić? Do takiego diabełka. Trzeba by wrócić do czerwonego czy do zielonego? Dobre pytanie. 5 minut. 5 minutes.
Mamy 17 tych. Jakby to ładnie powiedzieć, tych 17, 17. Kurde, trochę przeszkadza mi ten diabełek, ale o, tutaj jest jakiś kolejny ser. Trzeba wszystkie sery zbierać, bo to wtedy ma się wtedy te... A tutaj już byłem, wtedy można sobie pozbierać różne... O, frytki mogę mieć. Mam fryteczki. Jak ktoś chce frytki, to oczywiście musicie tylko zostawić subik, łapkę. Czerwony to prowadzi mnie tutaj, to nie chcę tego. Czyli musimy wrócić do zielonego. Albo wrócić... A nie, tam niebieski jest potrzebny klucz. Lipa. Gdzie ja jestem? O, zielony. To może tu, dobrze myślę. Dobra. Musimy jeszcze raz przejść, no trudno bywa. Musimy jeszcze raz przejść, żeby, jakby to wytłumaczyć, żeby po prostu przejść tą grę. I żeby mieć wszystkie sery zdobyte. Nie te świąteczne, które można sobie zdobyć różne jakieś pierdoły, tylko chodzi dokładnie o to, żeby po prostu zebrać i przejść. I mieć jakiś ciekawy content. A te sery po prostu zbieram, bo wyróżniają się, bo to jest świąteczna wersja, no to dopiero tak w grudniu, styczniu dopiero coś będzie, jakiś taki content z tego, jak dobrze myślę. Przeleportowało nas do labiryntu. O, tutaj jakiś kolejny ser jest. A, czyli w sumie to jest taka świąteczna wersja tego, co nagrywałem. O, tam już ser widzę, fajnie. No więc w sumie teoretycznie to wszystko już praktycznie wiem, ale tutaj jest takie trochę ułatwienie w sumie. Więc można sobie w taki sposób ogarnąć. O, tu kolejny ser jest. Więc nie musiałem w sumie się starać. O, deska, trójka. Dobra, i mamy niebieski klucz. I z niebieskiego klucza teraz trzeba... Mogę coś zmienić? 24, 20, dobra. Sobie zmieniliśmy. Dobra, poczekajcie, teraz trzeba... Teraz trzeba, tak, wiem, że tu ten... Jakby to ładnie powiedzieć, ta Mikołaja, ale poczekajcie, teraz trzeba... Teraz trzeba coś zrobić. No teraz trzeba po prostu pójść poszukać... O, tu kolejny. Po prostu poszukać tego, co trzeba. Pokoju. Po prostu wrócić się tam, gdzie trzeba.
I ten, i prosto do niebieskiego o, tam coś jest. Nie wiem, po co ktoś coś tutaj nie. No musimy do tego i kliknąć ser. A to czy musimy wejść i wyjść? Tutaj, o, tutaj też coś jest. O, tutaj nie zebrałem. 7 na 10, to warto wiedzieć. A to jest wyjście, to warto wiedzieć. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. <laughs> Tam coś jest, jakieś czerwone drzwi. Nie wiem po co, ale po coś są na pewno. Bombka. Merry Christmas. Merry Christmas. <laughs> Czekajcie, czekajcie, tutaj nic nie ma, czyli idziemy w tą stronę. A nie, musimy teraz to zielone znaleźć, czyli... O, aż się zbugowało przez chwilę, więc będzie trochę szukania, wam powiem, bo już wszystko już wiadomo co i jak. Dobrze, że gram w tą świąteczną grę, więc dopiero jak ja to nagrywam we wrześniu, to będzie końcówka lipca, czy poczekajcie, tak, końcówka lipca lub początek września dopiero, bo jeszcze mamy ten jesień, czyli takie ala lato, więc znaczy mamy jesień, czyli o, się rozgadałem i znalazłem, co mówiłem, a, że to będzie dopiero tak, bo po prostu jeszcze jest jesień, czyli trochę ciepło jest. Wiem, że zima się już powoli zbliża, ale co poradzę, bo no, tak wyszło. Pamiętam nawet jak to się długo nagrywało, a teraz widzicie wszystko pyk, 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 tak byle jak i mamy to zrobiono. No tutaj było przejście. Czyli teoretycznie udało się przejść tą grę szybko. Tu mamy ser, którego zebraliśmy. Aha, czyli po to też był ten czerwony klucz. O, tutaj. Dobra. Dobra, i teraz tak, musimy iść za tym kablem. Za tym kabelkiem. On przejdzie w tamtą stronę. Czyli musimy się cofnąć. Ty nawet... Dobra, czyli udało się. Taka prostsza wersja, jakby to powiedzieć, tej gry z pierwszego razu. Nie wiem, zobaczymy, czy kiedy wrzucę tamto w sumie.
Otwórz drzwi. No i lecimy teraz. Żeby się teraz nie okazało, że zaraz będzie ten szczur i przegrałem w głupi sposób. Nie no, wydaje mi się, że nie. 29 zebrałem tych serów. Tu, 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 tu. Szukamy wyjścia ciecia. Nie no, wyjście już jest, więc... Aż jestem zdziwiony, że taki speedrun w sumie tej wersji. I bingo! Trzy kropki. To już koniec. W przeciągu 12 minut i 30 sekund ukończyłem grę. Now you can't... A, czyli możemy w sumie teraz uciec, czyli w sumie jeszcze nie kończę z tym znaczy myślałem, że to już, ale to jeszcze jednak nie. Z tym zwierzak. O, możemy świnkę sobie wziąć i możemy wziąć ten. Możemy teraz biec przed siebie. Tak wygląda. O. Aha, no i to w taki sposób kończymy grę. Cześć.